I ten moment warto zapamiętać i będziesz o nim opowiadał wnukom, dlatego że dwudziestego siódmego stycznia to jest ten moment, w którym wszyscy zauważyliśmy upadek amerykańskiego imperium. To wtedy zatrzęsły się giełdy, mimo że początek to był dwudziestego stycznia, bo wtedy wyszedł DeepSeek A I, ale niestety Amerykanie potrzebowali kilku dni, żeby to zauważyć, więc te duże wydarzenia, o których piszą wszystkie gazety i mówią wszystkie telewizje, nastąpiły dwudziestego siódmego. Ale tak naprawdę to wszystko zaczęło się dziewiętnastego. Otóż dziewiętnastego nastąpił ban TikToka. I to dzięki banowi TikToka Amerykanie zaczęli zauważać, że świat wygląda zupełnie inaczej niż do tej pory mówiło im Hollywood i cała amerykańska maszyna propagandowa. Dlatego, że dzięki banowi TikToka ludzie weszli na Red Note, na taką czerwona książeczka, czyli tak jak książeczka Mao, taki odpowiednik TikToka chiński, i zauważyli, jak naprawdę w Chinach żyje się ludziom. I też usłyszeli, że Chińczycy nie wierzyli, że Amerykanie żyją tak źle, jak żyją. Że Chińczycy byli pewni, że to jest propaganda ich rządu. To dopiero dało podstawę do zauważenia czegoś takiego jak DeepSeek A I. No bo jak się zastanowisz, OpenAI, Microsoft, Tesla, bo przecież Tesla też ma swój system sztucznej inteligencji. Wszyscy oni mówią, że sztuczna inteligencja to jest przyszłość świata i sztuczna inteligencja wymaga miliardowych, trylionowych inwestycji, żeby zaistnieć. I w związku z tym każda firma, która tylko dopisze sztuczna inteligencja, czyli piekę bułeczki, ale przepisy robi mi sztuczna inteligencja, czyli robię cokolwiek, ale używam w tym sztucznej inteligencji, od razu wartość firmy szła dwa razy do góry. Co się nagle okazało? Że wchodzi chińska firma, która mówi, aha, ta sztuczna inteligencja, bo ona jest droga, to masz za darmo. No tak, bo was na pewno chiński rząd dopłaca do was, tak jak mówią w Polsce, nie? Że chiński rząd dopłaca do... Nie wiadomo skąd ma pieniądze, ale dopłaca do wszystkiego. Nie, myśmy zrobili ten system za sześć milionów dolarów. I to był tak duży szok dla amerykańskiego systemu, że giełda poszła na czerwono, że akcje zaczęły spadać. To nie jest koniec spadania akcji. Ja tutaj akurat wierzę Nassimowi Talebowi, to ten od czarnego łabędzia, że to dopiero jest początek pęknięcia wielkiej bańki. No bo jak się zastanowisz, jak to jest możliwe, że firmy takie jak OpenAI, które nigdy od początku nie przynosiły zysku, które generują miliardowe straty, są warte takie straszne pieniądze, że Tesla, która nie jest w stanie sprzedawać samochodów, jest warta tryliony, że Microsoft, którego nienawidzą wszyscy, jest warty miliardy miliardów i w ogóle nie wiadomo co jeszcze, to jak się nad tym wszystkim zastanowisz, to to się po prostu nie spina. I to był To było te pierwsze tąpnięcie tylko. To nie jest koniec, dlatego że w tej chwili Chińczycy wypuścili tak, po pierwsze ten sam DeepSeek wypuścił system generacji obrazu Janus, czyli taki Janus, ten Bóg, który patrzy naraz w dwie strony. Po drugie, Alibaba wypuściła swój system sztucznej inteligencji, który jest lepszy od DeepSeeka. Tencent wypuścił swój system sztucznej inteligencji, więc nagle jak się okazało, że ktoś w ogóle tego potrzebuje, bo Chińczycy są bardzo praktycznymi ludźmi. I oni robią te systemy sztucznej inteligencji, ale nie uważają, żeby to było jakoś bardzo dużo warte. Dlatego, że tak naprawdę, jeżeli jutro cały ten hype sztucznej inteligencji zniknie, No to kto na tym straci? Będzie trochę mniej spamu na internecie, przestaną do ciebie dzwonić zrobotyzowani sprzedawcy i co najwyżej dzieci będą miały troszkę trudniej z pisaniem debilnych rozprawek na, do, do szkoły. Nic więcej się nie stanie, to tak naprawdę nie jest wielka wartość w gospodarce, ale to jest ważny stopień, żeby zobaczyć, co się naprawdę w gospodarce działo. Bo to nie jest tylko tak, że Chiny są w stanie zbudować lepszy system sztucznej inteligencji sto tysięcy razy taniej niż Amerykanie. Chiny są w stanie zbudować wszystko lepsze, taniej niż Amerykanie. I warto w związku z tym się zastanowić, czy może to jest tak, że właśnie nastąpił upadek systemu kapitalistycznego, takiego jak my rozumiemy. Że w tej chwili to nie jest już tylko upadek amerykańskiego imperium, tylko upadek całego modelu prowadzenia biznesu. Bo co to jest kapitalizm? Najpierw zdefiniujmy. Kapitalizm to jest władza człowieka, który ma kapitał. Nie tego, który pracuje, nawet nie tego, który zbudował fabrykę, tylko tego, kto ma kapitał. Otóż, nie wierzysz? Zróbmy takie proste porównanie dwóch piekarzy. Dwóch piekarzy dla potrzeb porównania, niech będzie tak, że oni zaczynają piekąc taki sam chleb. Otóż jeden piekarz, nazwijmy go piekarz Musk, on, e, no ludzie nie chcą ich kupować, bo one są czerstwe, ale to wiesz co, każdemu z nich z podatków dołożysz jeszcze kilkadziesiąt tysięcy euro, złotych, czy co ty tam masz. Dobra? W świecie idealnym to nie działa, bo w świecie idealnym żaden polityk nie bierze łapówki. Ale w normalnym świecie tak właśnie działa kapitalizm. I niech nikt mi nie mówi, że kiedykolwiek było inaczej, bo cała historia kapitalizmu właśnie na tym polega. W ten sposób powstają oligopole, monopole, że politycy dogadują się właśnie z właścicielami kapitału. Tylko że w związku z tym piekarz Musk nie ma interesu w tym, żeby zawsze dostarczać świeże i najlepsze możliwe bułeczki. On jedyny interes, jaki ma, to taki, żeby mieć dostęp do tych trylionów. Tak? Więc dla niego najważniejszy jest P R, najważniejsze są miliony przekupnych dziennikarzy i miliony przekupnych polityków. Klienci nie mają znaczenia. W chińskim modelu jest inaczej. W chińskim modelu liczy się klient. Chiny zresztą, jak spojrzysz, mają P K B jako jedyne na świecie oparte na produkcji. Mówisz, że Chiny są największym producentem na świecie. Nie zdajesz sobie sprawy, jak największym. Chiny nie to, że są większym producentem niż Ameryka. Gdyby zebrać Amerykę i pozostałych dziewięciu największych producentów na świecie, pozostałych poza Chinami, to wszyscy oni razem produkcji przemysłowej mają mniej niż Chiny. W związku z tym piekarz Musk tak naprawdę nie ma szans i może podlizywać się do śmierci kolejnym prezydentom, a i tak, i tak, kiedy ludzie raz spróbują świeżych bułeczek, w tym momencie tej czerstwej Tesli po prostu nie będą chcieli. I to był ten moment, kiedy właśnie ludzie na przykład przez Red Note, no bo w Ameryce właśnie jest zakaz czegokolwiek, Jest, są cła i w Europie zresztą też są cła, po to właśnie, żebyśmy nie zobaczyli, co jest możliwe w Chinach. Jest już zupełnie inny świat. Chiny przodują nie tylko w produkcji samochodów elektrycznych. W Chinach jest działający reaktor syntezy jądrowej. Całe Chiny są spięte siecią super szybkich, ponad trzysta kilometrów, wiem, jechałem, na godzinę jeżdżących kolei. W Chinach są szpitale, w których sztuczna inteligencja leczy ludzi. Zresztą cokolwiek wymienisz, to liderem są Chiny. I dlaczego dopiero ten DeepSeek zatrząsł amerykańską giełdą? Bo o ile po to, żeby bronić interesów iPhone'a, możesz zabronić Huawei'a. Po to, żeby bronić interesów Muska, możesz zabronić chińskich aut elektrycznych. O tyle nie da się w ten sposób bronić interesów OpenAI. Bo możesz mi zabronić DeepSeeka, to ja założę sobie V P N u siebie na komputerze czy na telefonie i tak będę z niego korzystał. Rozumiesz, to oparcie gospodarki na usługach powoduje, że ta gospodarka nie da się lokalnie zamknąć. I w tym momencie system kapitalistyczny przez to, że jest mniej sprawny, po prostu przegrywa. Jest sprawny właśnie nie tylko w dziedzinie DeepSeek, nie tylko w dziedzinie sztucznej inteligencji. Słuchaj, w Chinach, jak zajdziesz na linię produkcyjną i zapytasz robotnika, gdzie on siebie widzi za dwadzieścia lat, to każdy robotnik ci powie, że on widzi siebie jako właściciela takiej fabryki. No i możesz powiedzieć, głupi chłop ze wsi myśli, że awansuje. Nie? Słuchaj, w Chinach ten robotnik za trzymiesięczną pensję kupuje przemysłowego robota, który może potem dwadzieścia cztery godziny na dobę na niego pracować. Nie? W Chinach po to, żeby otworzyć fabrykę, ja nie potrzebuję żadnych zezwoleń. Ja potrzebuję po prostu wynająć blaszany garaż. Wszystkie chińskie fabryki zaczęły od, zaczynają od blaszanych garaży. Może prawie wszystkie, ale wszystkie te, które ja znam w tej dziedzinie, w której ja się bawiłem. Wszyscy zaczynają od blaszanych garaży i po prostu czterech, pięciu pracowników. I dochodzą do milionów. Pokaż mi, co może polski robotnik kupić za swoją trzymiesięczną pensję. Jaką część fabryki? I przyjmijmy, że ten polski robotnik nie jest akurat synem Kulczyka. Nie? To ja rozumiem, że w Polsce nie da się robić interesów, jak nie jesteś córką albo synem Kulczyka, ale przyjmijmy dla, dla porównania. Nie? Co on może? Rozumiesz? I dlatego w Chinach wszystko może być lepsze i tańsze bez przerwy. Dlatego, że tam nie ma tak, jak Musk zostanie yy, przydu Trumpa i będzie miał dzięki temu lepiej. W Chinach za takie postępowanie dostajesz kulę w łeb na stadionie. Rozumiesz? I z tego wynika właśnie ta większa sprawność systemu jako takiego. Jak mi tłumaczył kolega z bardzo korupcyjnego kraju Malezja, nie? Że nie jest problem, że ktoś pójdzie do lasu i ukradnie dwie choinki. Problem jest, że on spali las po to, żeby nie było dowodów. Rozumiesz? Po, problem jest, że prawo w Polsce nie tylko umożliwia kradzież, ale po to, żeby umożliwić kradzież, żeby umożliwić branie łapówek, wymusza niską sprawność gospodarki. I w Ameryce jest tak samo. W Ameryce w tej chwili musisz mieć licencję na to, żeby kwiaciarnię otworzyć.
Licencje i uprawnienia do układania bukietów. Jak ten kraj może wygrać z Chinami? W Chinach w tej chwili jest ponad czterysta firm, które pracują nad samolotami, nad helikopterami do samodzielnego użytku. czterysta firm. W Ameryce nie ma ani jednej. Więc na giełdzie ludzie zaczynają też zadawać sobie pytanie, czy ten problem dotyczy OpenAI, czy może te wszystkie tryliony warte firmy, Google, Microsofty, Tesla, Apple, rzeczywiście i na pewno są warte tryliony. I stąd właśnie spodziewamy się dużych spadków na amerykańskiej giełdzie. One oczywiście, że będą wymagały jakiegoś kolejnego dzwoneczka, nie? Że coś się kolejnego pojawi, że tutaj nie wystarczy, tak jak nie wystarczyło to, że Chińczycy robią lepsze auta od Tesli za dziesięć tysięcy dolarów, bo to można zablokować. Powiem Ci szczerze, że ja na razie nie wiem, co to może być. Gdybym miał obstawiać, to wydaje mi się, że system sztucznej inteligencji, który będzie w stanie robić filmy, zlikwiduje Amerykę, dlatego że Ameryka to jest po prostu jedna wielka, Ameryka to jest jedna wielka propagandowa machina, jakby dodatek do Hollywood, nie? Że obojętnie jak tam jest, dzięki Hollywood jesteśmy w stanie okłamać i wewnętrzne społeczeństwo, i zewnętrzny świat i ściągać rentę. Więc wydaje mi się, że kiedy Chiny stworzą kolejny system sztucznej inteligencji, który umożliwia robienie filmów bez pieniędzy czy za bardzo niewielkie pieniądze, to już to będzie dokładnie upadek Ameryki. Co ty na to?